Cześć, tu Marta, zawodniczka Impel Gwardii Wrocław. Życzę wszystkim wrocławianom wszystkiego najlepszego z okazji Świąt Bożego Narodzenia oraz tak od siebie, żeby na każdym wrocławskim stole pojawiło się to oto sianko. Pozdrawiam serdecznie.
Powiodło w nowym roku jego założenia, plany i żeby był szczęśliwy ze swoją dziewczyną Agnieszką. Buziaczki, mama.
Dziękujemy bardzo.
Dobry.
Szczęśliwego nowego roku.
Szczęśliwego nowego roku dla wszystkich mieszkańców Wrocławia. Pozdrawiamy.
Wszystkich, bez wyjątku.
Tak, nawet dla niepełnosprytnych.
E, jestem Adam Korbut-Kotlewski, Husky mnie tak zwają w szkole i pozdrawiam wszystkich z L osiem, drugiej zero. W ogóle całą szkołę, mojego brata, który teraz jest we Francji i wraca za tydzień na święta i rodzinę. E, to wszystko, dziękuję.
Dzięki wielkie. Jeszcze podaj nam.
Chciałam złożyć wszystkim moim znajomym najserdeczniejsze życzenia yy, świąteczne. Koniec, już nie, nie przepraszam, <laughs> koniec, kasujcie to.
Może przedstawić, złożyć życzenia.
E, Moje na, mam na imię Magda Wielgosz i chciałabym złożyć wszystkiego najlepszego w dniu świąt, y, spokojnych, zdrowych i wesołych świąt oraz szczęśliwego nowego roku. Dziękuję.
Dziękujemy. Jeszcze prosimy o adres mailowy do kamery.
No to chciałam pozdrowić moją siostrę z Kanady. Wesołych świąt, Ewa. Yy, tak, no powiedzmy, że tu jest trochę cieplej, jak widać śniegu nie ma, ale mam nadzieję, że wam trochę odmrożą linie telefoniczne i maile. No, wesołych świąt, siostra. Wszystkiego najlepszego.
E, Chciałam złożyć serdeczne życzenia dla e, wszystkich e, kibiców e, Gwardii Wrocław e, i życzyć e, zdrowia i udanego Sylwestra. <laughs>